Cześć. Dzisiaj zapraszam Was prosto do mojej sypialni, w której zagościło zupełnie nowe urządzenie. Chciałam Wam o nim opowiedzieć. Jak wiecie, często zajmuję się sprawami zdrowia. Bardzo dbam o zdrową żywność, o dietę, o naturalne kosmetyki, o naturalne środki do czyszczenia domu. Mieszkam w dużym mieście, gdzie jakość powietrza jest fatalna, ale jeszcze do niedawna nie zdawałam sobie sprawy, że jakość powietrza w domu jest jeszcze gorsza niż ta na zewnątrz. Pewnego czasu za jakość powietrza w moim domu odpowiada to urządzenie. To jest oczyszczacz Dual Scan Philipsa, który na razie to widzę, że naprawdę jest czymś niezbędnym. Gdy pierwszy raz włączyłam go w swojej sypialni, która jak widzicie jest pełna różnych mechatych elementów, byłam przerażona, bo okazało się, że poziom alergenów, pyłków i szkodliwych gazów jest niezwykle wysoka. Po kilku użyciach tego urządzenia ta jakość się generalnie poprawiła, chociaż oczywiście zależy to od dnia i od tego, co się w domu robi. Więc zacznę może od tego, co to urządzenie potrafi i do czego służy. No więc potrafi bardzo dużo. Ono przeznaczone jest do pomieszczeń do 60 m² i takie pomieszczenie oczyszcza w zaledwie kilka minut. Dzięki temu, co widzę na wyświetlaczu, zawsze widzę, czy to oczyszczanie jest potrzebne, czy nie. Są trzy wskaźniki główne wyświetlane, to są alergeny, dużo pyłki i szkodliwe, toksyczne gazy w powietrzu. Jak już wspomniałam, oczyszczanie przez to urządzenie jest niezwykle efektywne. Wystarczy kilka minut od włączenia, najlepiej jak się chce szybko oczyścić w trybie turbo i po prostu zanieczyszczenia szkodliwe znikają. Wyposażone jest w bardzo efektywny filtr, tam w środku taki duży umieszczony, który po pierwsze jest bardzo wydajny, a po drugie usuwa naprawdę maleńkie cząsteczki. Ten filtr działa trójstopniowo, to znaczy najpierw usuwa największe cząsteczki, sierść, kurz, później w drugim etapie mniejsze alergeny, roztocza, pyłki i w trzecim węglowy usuwa szkodliwe gazy. Technologia Dual Scan oznacza, że to urządzenie 1000 razy na sekundę skanuje powietrze w pomieszczeniu, no i oczywiście od razu je oczyszcza, więc efektywność jest taka.
Teraz trochę o użytkowaniu. Ten oczyszczacz ma trzy tryby: turbo, auto i sleep. Jak się można domyślić, turbo służy do bardzo szybkiego oczyszczenia pomieszczenia, czyli turbo oczyszcza najszybciej. Automatyczny to urządzenie samo steruje, kiedy działa mocniej, a kiedy słabiej. No i funkcja sleep, cichutka, nocna, a jednak powietrze jest oczyszczane. Co do sterowania, to można sterować tutaj na bardzo fajnym wyświetlaczu, bardzo prostym w obsłudze, lub można sterować zdalnie apką z telefonu. Apka nazywa się Air Matters. Na tej apce mamy informacje o tym, jak funkcjonuje urządzenie, jaka jest jakość powietrza w pomieszczeniu, ale też bardzo fajne informacje o powietrzu na zewnątrz. Tym informacjom wiemy, czy na przykład na dworze jest wysokie stężenie alergenów, czy jest smog, jak u mnie najczęściej, no i czy na przykład pylą brzozy, olchy. Także wydaje mi się, że to jest urządzenie wręcz niezbędne dla alergików. Ono naprawdę informuje o poziomie alergenów, oczyszcza je bardzo skutecznie i ja muszę przyznać, że u mnie tych alergenów jest bardzo dużo. Wydawało mi się, że jeżeli w domu jest dużo roślin zielonych, co jest oczywiście bardzo fajne dla jakości powietrza, że to wystarczy. A okazuje się, że no jednak nie. A teraz króciutko o tym, dlaczego takie urządzenie wydaje mi się bardzo ważne. I dla kogo? Na pewno dla alergików, tak jak powiedziałam, na pewno dla ludzi, którzy tak jak ja mieszkają w dużym mieście. Kolejnym czynnikiem, który mógłby skłaniać do zakupu takiego urządzenia, są zwierzęta w domu. My mamy małego pieska, który jak tylko zbliży się do tego urządzenia, to ono <laughs> zaczyna mocniej pracować. No i przede wszystkim dbamy o czystość, dbamy o zdrowie i dbamy o odporność. A jakość naszego powietrza tej odporności nie sprzyja, więc uważam, że to jest świetne wsparcie w walce o zdrowie i lepsze samopoczucie na długie lata. Tak więc jeżeli dbacie o zdrowie, dobrze się odżywiacie, uprawiacie sporty, dbacie o higienę, no to powietrze jest kolejnym elementem, o który warto w swoim domu zadbać. No i na koniec chciałam wspomnieć również o tym, co jest fajną zaletą we wnętrzach. To urządzenie jest po prostu bardzo ładne, wpasuje się w nowoczesną stylistykę, jest takie niezauważalne, jak głośnik duży.
Bardzo podoba mi się jego ergonomia i to, że po prostu wygląda tak neutralnie. To wszystko składa się na to, że ja to urządzenie Dual Scan bardzo polecam i uważam, że jest naprawdę dobrym wyborem.